Przyjęliśmy fakt głosowania przez Radę Miasta projektu uchwały o systemowej nienawiści wobec osób LGBTQIA+. Projekt stanowiska wzywającego do utworzenia w Lęborku strefy wolnej od tzw. ideologii LGBT w oczywisty sposób uderza nie tylko w prawa osób LGBTQIA+, ale i ogólnoludzkie normy współżycia społecznego. Przykro mi, że to właśnie lęborscy radni PiS wykazali się najbardziej nienawistnym, niemoralnym i po prostu durnym pomysłem w całym województwie, mimo że konkurencja w tych dziedzinach w partii rządzącej jest niewątpliwie ogromna. Przykro mi również słyszeć, kiedy radni spoza PiS wypowiadają się, że decyzja o głosowaniu przeciw projektowi uchwały nie będzie łatwa. Nie ma bowiem łatwiejszej rzeczy niż wybór pomiędzy nienawiścią, kłamstwem i szczuciem na ludzi, a sprzeciwianiem się temu. Kto chce pozostawać w środku, będzie się smażył w piekle, tak samo jak siewcy nienawiści z Prawa i Sprawiedliwości. Lębork reklamuje się jako miasto z europejską klasą, co będzie zwykłym kłamstwem, jeśli tak sprzeczna z europejskimi ogólnoludzkimi wartościami uchwała zostanie przegłosowana przez Radę Miasta. W wypadku przyjęcia tego stanowiska informujemy, że jako Partia Zieloni wyślemy do miast partnerskich Lęborka listy informujące o tym. Wzór tego listu mamy przygotowany i wysyłamy do miast partnerskich każdego miasta w Polsce, który przeprowadza podobną uchwałę o systemowej nienawiści wobec osób LGBTQIA+. Nikt, czy to z Dudelange, czy z Lauenburga, gdziekolwiek, nie będzie chciał współpracować z miastem propagującym systemową nienawiść. Dlatego pomysł ten jest nie tylko niemoralny, ale przede wszystkim głupi. Spowoduje, że miasto stanie się samotne, brzydkie, zdziadziałe jak twórcy i pomysłodawcy tego projektu oraz radni Prawa i Sprawiedliwości. Miasta partnerskie, ta piękna idea budowania mostów pomiędzy mieszkańcami miast, miasteczek i wsi leżących w odległych często częściach Europy i świata, nie może zostać zniszczone przez krzewiących nienawiść i nietolerancję polityków. Bardzo niekompetentnych zresztą polityków. Radnych dlatego Zieloni zachęcamy do odrzucenia projektu, wyśmiania pomysłodawców i ich pisowskich zwolenników oraz głosowania za konkurencyjną obywatelską uchwałą o powołaniu Rady Dialogu, aby w mieście nie dochodziło już do podobnych aktów nienawiści i dyskryminacji. Mieszkańców i mieszkanki zachęcamy za to do pokazania siewcom nienawiści, gdzie jest ich miejsce, do pokazania tego już w najbliższych wyborach. I zachęcamy również do wyboru kandydatów, którzy będą działać i działają już za tolerancją i akceptacją wszystkich osób, jak członkowie i członkinie reprezentowanej przeze mnie w województwie pomorskim Partii Zieloni. Igor Skórzybót, 26. miejsce na liście Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję Państwu.